Peugeot 407. Demontujemy środkowy wyświetlacz. Będziemy potrzebowali taki mały torksik, oznaczenie T9, żeby wykręcić śrubeczki, które są ukryte tutaj w radiu. Wkładamy, normalnie odkręcamy. Te śrubki nam oczywiście nie wyjdą, ale musimy je tutaj zluzować. No tu widzę, jeszcze wyjeżdża konsola od spodu. Dobrze. Radyjko sobie wyciągamy, możemy sobie oprzeć tutaj na dźwigni zmiany biegów. Dwie śrubeczki tutaj z prawej i z lewej strony, Torx 20. Tu akurat w tym egzemplarzu widzę jednej nie ma, ale one są tutaj pod spodem. Wykręcamy i teraz wychodzi nam całość. Od spodu <clears throat> tutaj mamy jedną wtyczkę. Wtyczka jest tak jak w większości liczników na takim zawiasiku, nie? Także musimy nadusić spuścik, otworzyć ten zawias do końca i wyświetlacz mamy wypięty. Odkręcamy dwie śrubki, ten sam Torx. Jedna i druga. No, wyskakuj.
O. On tutaj dodatkowo ma takie malutkie zaczepiki, dlatego tutaj w razie jeśli nie chce sam wyskoczyć, no wystarczy delikatnie go tutaj popchnąć i wyświetlacz wychodzi. Przed wysyłką do nas dobrze, grubo zabezpieczyć jakąś folią bąbelkową, wsadzić w jakiś większy karton, tak żeby nie uległ uszkodzeniu w czasie transportu. Jeśli filmik okazał się pomocny, subskrybujcie nasz kanał, dawajcie łapkę w górę, a my będziemy zamieszczali filmiki z demontażu liczników, wyświetlaczy i wspomagań w innych modelach. Pozdrawiam.